Drogowcy pozwolili odetchnąć kierowcom jadącym przez Sieradz, ale tylko kilka dni. Ledwo zakończył się remont drogi krajowej nr 14, a już rozpoczął się kolejny. Tym razem na trasie Sieradz-Kalisz. Drogowcy zrywają asfalt od Słomkowa Mokrego do Błaszek.
Generalnie chodzi o wzmocnienie drogi, ponieważ przez 20 lat swojej pracy wykazała pewne cechy zmęczenia. Będą usunięte warstwy konstrukcyjne, które nie wytrzymały próby czasu. Będzie ona wzmocniona siatką stalową i odbudowane warstwy konstrukcyjne.
Sfrezowana będzie nawierzchnia na odcinku długości 7 km. Nie oznacza to, że cały zamknięty zostanie od razu.
Zdecydowanie nie, to będzie na odcinkach 500-600 metrów w jedną stronę i tam, gdzie będzie potrzeba, będą musiały być wprowadzony ruch wahadłowy.
Kierowcy zdążyli się już przyzwyczaić do przymusowych przerw w podróży.
No jest to na pewno utrudnienie dla kierowców, ale w końcu remontują drogi, także trzeba się z tym pogodzić i cierpliwie czekać.
Raczej tak. Za często jak to jest, to jest utrudnienie, ale jak to sporadycznie tylko tak, to idzie wytrzymać.
Utrudnienia na drodze krajowej nr 12 z Sieradza do Kalisza potrwają do końca listopada.